Hello, to Daria Łukowska i projekt Forma na życie. Witam Was w ten piękny, słoneczny dzień. A skoro jest taki piękny, słoneczny dzień, to oczywiście pora na morsowanie. Dziś moje trzecie morsowanie, tym razem w Płocku. Dostałam pytanie ostatnio pod poprzednim filmem, jak często i ile czasu powinniśmy być w wodzie, aby przyniosło to nam to jakieś zdrowotne efekty. I tak naprawdę odpowiedź na to pytanie nie jest jednoznaczna, ale idealnie, gdybyśmy zaadoptowali się tak do zimna, żebyśmy przynajmniej te dwa trzy razy w tygodniu po około dwadzieścia minut byli w stanie e, morsować lub e, spędzać czas w zimnej wannie, jeżeli mamy taką możliwość. E, jak się okazuje, pod prysznicem, zimne prysznice nie do końca działają e, podobnie, tak jak zimne kąpiele, e, tak jak morsowanie. Można jeszcze obkładać się ręcznikami e, zmrożonymi, e, wcześniej zanurzonymi w zimnej wodzie. Także tyle na ten temat. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak ja będę wchodziła do zimnej wody. Do zobaczenia! Jak widzicie, za mną już się robi przeremel. Jest całkiem zimno, ja zaraz się będę rozgrzewać. Jak się okazuje, możemy wejść do... Tak naprawdę są trzy poziomy, które wyróżniamy, wchodząc do zimnej wody. Pierwszy to jest do splotu słonecznego i to nawet tam już wystarczy do adaptacji do zimna, a podobno to jest całkiem dobry sposób, żeby pobudzić do redukcji tkanki tłuszczowej z boczków albo z brzucha. Drugi poziom to jest poziom do pach, do pach tutaj, żeby zanurzamy również pachy, mostek. No i trzeci, zanurzamy całą głowę i pływamy. To jest naj, najszybszy sposób wychłodzenia organizmu. No ale to już raczej dla zaadoptowanych. Mój dzisiaj dopiero trzeci raz, więc raczej postaram się wejść do poziomu drugiego. Do zobaczenia na rozgrzewce. Uff, rozgrzeweczka. Czapkę mam na głowie, rękawiczki, bo mi najbardziej marzną ręce i głowa. Szybka rozgrzewka. I za chwilę dołączę do ekipy. Oczywiście bez okularów przeciwsłonecznych, które widzieliście u mnie na głowie. Unikam okularów przeciwsłonecznych na oczach, dlatego że bardzo mi zależy, żeby łapać słońce, jak tylko się da, e, promienie słoneczne, więc e, okulary przeciwsłoneczne tylko jako dodatek. Okej, za chwilę wchodzę. O, jak w jacuzzi! Mierzę czas. Spróbuję pięć minut, ale nie wiem, czy się uda. Gorąca woda, gorąca. Cudownie. Polecam. Woda cieplutka jak w jacuzzi. Ciepło!
O! Ty, no to jak? No ja
Tylko moje nogi.